Witajcie, z tej strony irocket. Zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Gearhead Garage. Dawno nie było już z tej gry żadnego filmu, ale to wszystko przez studia i brak czasu. Później zacząłem znowu nagrywać Scrap Mechanic i inne gry, ale dzisiaj sobie powrócimy do Gearhead Garage. Na początku może zrobimy sobie kilka prac, żeby wbić kolejny poziom, bo na razie jesteśmy novice. Także zaczynamy kilka prac. Dobrze. Tutaj mamy panią, która potrzebuje zmienić samochód, dach samochodu. Czy poszukamy na złomowisku. Dobrze, mamy tutaj convertible. Jeszcze deskę surfingową potrzebuję. Oj, anulowaliśmy przez przypadek. No tak więc jeszcze raz, teraz już pewnie na złomowisku. A nie, jest dalej, dobrze. Myślałem, że nie będzie. A, ale skoro jest, to super. Jeszcze deska surfingowa i gotowe. Kolejne zlecenie. Pan potrzebuje kół. Zwykłych, standardowych kół. Mamy sportowe. Oj, mało na tym złomowisku jest coś. Przednie lewe i tyle. Naprawimy. Zamontujemy i będziemy teraz chodzić cały czas na złomowisko, żeby znaleźć nowe koła. Sportowe. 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 Co oni mają z tymi kołami? Same sportowe są. No niestety pan nie przyjmuje sportowych. To jest, ale zniszczony, także może teraz będzie dobrze. Jeszcze potrzebujemy dwa prawe koła. Przednie prawe. Przednie lewe już mamy. To wygaszenie nie interesuje nas.
Kolejny wydech. Dalej nie ma kół. Kupimy w katalogu, żeby nie przedłużać. I to już tu pewnie dość sporo się w tym bawię. Więc tylnie prawe koło. Dobrze. Mamy tutaj gotowe już. Nową pracę. Trzeba troszkę naprawić. Tutaj pani znowu brakuje dachu, ale mamy z poprzedniej naprawy. Wtedy co wymienialiśmy ze zwykłego dachu na kabriolet. Tutaj potrzeba wymienić koła, naprawić w zasadzie koła i amortyzatory tylne. Tak więc działamy. Koła już mamy naprawione. Teraz jeszcze amortyzatorki. Dobrze, już mamy gotowy samochód. O, zdobyliśmy kolejny poziom, tak jak chcieliśmy. Przeszliśmy z Novice na Handy. Są nowe samochody na aukcji i nowe prace do ukończenia. Tak więc może sobie weźmiemy aukcję i jakiś tańszy samochód. Ten sportowy. Może być mało do pracy, ale może zalicytujemy. Jeżeli cena nie przekroczy 5000, to go weźmiemy. Dobrze, wygraliśmy. Tutaj mamy coś żółte, nie wiem, czy tu można tak zdejmować wszystko. Kiedykolwiek, czy trzeba po kolei. Trzeba po kolei. Tu mamy blok, dobrze. Sprawdzimy za chwilę, czego nie ma w katalogu i kupimy na złomowisku. Jest dwie głowice, osłony, dolot, gaźniki, blok i airbox.
Tego jeszcze widzę nie mamy. Strasznie małe to jest i nie widzę, co tam jest napisane. Hollinger bodajże. Tak. Tego potrzebujemy. Najprawdopodobniej ten silnik nie będzie miał dźwięku. Dokładnie. Body. Tutaj mamy drzwi do naprawy, szybę. Coś jeszcze. Dach. Dach czy nie dach? Dach. Nie wiem, jak to zdemontować. Może to jest coś wewnątrz. O, dokładnie. Inner roof. I teraz naprawiamy wszystko. To jest podsufitka tak zwana. Światło. Drzwi. Jedno, drugie. Jeden trzecie do naprawy. I szyba jeszcze tylna. Brakuje nam na pewno przedniej szyby, z tego co widziałem. Tutaj nie mamy przedniej szyby. Nie mamy jeszcze zapewne klapy. Zobaczymy tutaj, czy coś jest. Przednia szyba, klapa, spoiler. Reszty nie jestem pewien. Czy zamontujemy najpierw to, później to i spoiler. Nie wiem, czy jeżeli to nie będzie wszystko, czy nie będziemy musieli rozbierać, żeby nie zobaczyć do wnętrza samochodu. Także porozbieramy wszystko, żeby wiedzieć, czego nam brakuje. Drzwi są, szyby, maska, światła przednie są, grill, fendery. Mamy progi, wnętrze, zegary, Aha, to nie mieliśmy kierownicy chyba. Sprawdźmy w katalogu. To było wszystko. Nie było siedzenia. Window net i roll cage. Tak, sprawdźmy. Tak. Nic nie było. Roll cage. Window net, siedzenia. Więc to sobie naprawimy. Będziemy składać od końca. Jeżeli tylko się nam to uda. Wnętrze, klatka. Już teraz powinno być wszystko kompletne, jak to poskładamy. Przynajmniej tak wygląda z katalogu. Tak jest, wszystko kompletne. Tutaj jeszcze nam też brakuje paru rzeczy. Sprawdźmy kondycję. Tam jeszcze hamulec trzeba będzie poprawić. Będziemy zdejmować wszystko. Left coil spring. Sprężyna. Tutaj oś. Jeden hamulec, drugi hamulec. Koło zbiorne, drugie koło naprawiamy. Będziemy potrzebować front left wheel z tego co widzę. I pewnie jeszcze jeden wydech. Nie. Front left wheel. Nie wiem, czy mamy drive shaft. Tego wolę kupić. Front left brake też wolę kupić. Też front left brake jest. Gdzie drive shafta właśnie nie było. Front left wheel. Pewnie jeszcze coś trzeba będzie. Tak. Tu mamy left frame, right frame, right suspension i mamy left suspension, które było tutaj na złomie. Także montujemy. Zajęło nam to 3 minuty 38 sekund, kosztowało 1150 dolarów. Teraz możemy sprzedać jeszcze to.
Sprawdźmy sobie, postawmy go sobie na parkingu. Sprawdźmy, ile nas to kosztowało. 4300 plus 1100 to jest 5400, 525 mniej więcej. Czy to sobie teraz sprzedamy? Poczekamy, jak się rozwinie sytuacja. 5525 to nasza minimalna cena, także już przebiliśmy przeszło 1000, już prawie 2 mamy przebite. Także o dokładnie 1881 dolarów, że zyskaliśmy tutaj. Może zrobimy sobie jeszcze kilka prac. Co tutaj potrzeba zrobić? Zmienić wał korbowy. Że demontujemy. Poprawiamy i montujemy wszystko z powrotem. Widzicie tutaj troszkę te modele tworzone przez producentów są bardziej zaawansowane, przez co tam chcę. Aha, dobrze, wiem. Potrzebuję sobie dość takich boczków drewnianych. Modele są bardziej zaawansowane w stosunku do tych tworzonych przez graczy, gdyż mają śrubki i często jest kolejność właśnie obowiązkowa jakichś elementów. Tutaj potrzebuję ulepszyć intake manifold na fuel injection manifold, czyli taki jak ten. I trzeba to po prostu wymienić. Trzeba zamontować filtr powietrza, gaźnik i kolektor dolotowy. Zamontować ten fuel injection manifold. I to po prostu będzie tyle. Kolejna praca. Musimy naprawić tutaj pojazd. Widzimy, musimy dokupić front right fender, gdyż jest całkowicie zepsuty. Jeżeli go nie będzie na złomie, to wtedy zezłomujemy to i on się pojawi w kolorze czerwonym. Front right fender jest. Także naprawiamy, montujemy.
I kolejny zadowolony klient. Kolejna praca. Tym razem jest coś teoretycznie ciężkiego. W praktyce musimy wymienić panele z oknami na panele bez okien. I o ile dobrze pamiętam, musimy jeszcze dodać serduszko. Takie o. Nie wiem, po co to temu panu było, ale skoro chciał, więc. Tutaj kolejny pan z busem. Panem. Busem. Cały silnik ma do naprawy, tak więc musimy rozebrać wszystko. Naprawić, wymienić uszkodzone części i poskładać całość z powrotem. Nie wiem, co on robi, że zajechał cały blok, ale no, różne rzeczy się zdarzają. Więc musimy crankshaft wymienić. Sprawdźmy sobie, czy jest crankshaft na stanowisku. Nie ma, więc za chwilę go złomujemy i powinien się pojawić na złomowisku w kolorze czerwonym. Szary, czerwony. Więc naprawiamy i zakładamy. Naprawiamy teraz. I cała reszta. Jeszcze potrzeba rozrusznika, gdyż no, nie demontowaliśmy, a skoro nie startuje silnik, to nie ma rozrusznika.
Także wszystko już jest gotowe. Kolejny zadowolony klient. Mamy 20 624 dolary i myślę, że na tym sobie zakończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, możecie zostawić łapkę, komentarz. Możecie zasubskrybować kanał, jeśli tego nie robicie, polecić moje filmy, kanał znajomym. Teraz żegnam się z Wami. Na razie.